Siemaneczko. Status kawusi wzięta. Status pogody pizga w chuj dalej. No to tyle, siema. Jeśli ktoś jest w stanie dać mi radę, jak pod maseczką nie zasmarkać sobie mordy, to byłabym bardzo wdzięczna.
Porze, każdy tutaj wypić może.
Teraz jeszcze raz musisz powiedzieć, Edyta.
Siema, siema, o tej porze każdy tutaj wypić może.
Siema, siema. Jestem z Edytą. Instagram tutaj. Nagrywam cię.
Niedoskonałości ścian. <laughs> Czy to będzie drobna niedoskonałość?
Myślę, że to jest bardzo drobna niedoskonałość. Ile kosztuje? 7 zł. Dobra, bierzemy. Nazwy śmieszne do vloga.
Ale...
Musisz przeczytać śmieszne nazwy teraz.
Może nad morze. Pierwszy przymrozek. Zwiewny len.
Mamy już szpachlę, teraz tylko muszę...
Cisza przed burzą. To jest mój kolor.
Ej, ale ja potrzebuję. Hej, kochani! Hej, kochani! Hej, kochani! Dzisiaj będzie tynkowanko! Czekaj, coś twardego. Co twardego? Hej, kochani! Dzisiaj będzie tynkowanie!
Jestem lesbijką. I Olga też. Nikogo to nie obchodzi. No i co? Jeśli chcecie wiedzieć, gdzie jest papier ścierny, to w alejce 29.
Przepraszam, czy można tu kupić papier ścierny? Alejce 29.
To jest
No i już, wszystko jasne.
Kupiliśmy za ciemną farbę. Myślałam, że jest ten pokój ciemny, ale okazało się, że jest po prostu ciemny, dlatego że światła nie...
Ty jesteś ciemna.
Spierdalaj. Dlatego, że po prostu światła nie zaświecam tutaj od 2 miesięcy, a tak naprawdę... Ty to pokaż. YouTubers friends, Wojtek. Okay, that's
If you want to help me, if you want to help me with growing my own community, you really need to subscribe my channel.
that's Nama hack. I don't know, znacie,
Jestem Gawna, I'm just super.
weź Wojtek, kurwa, nie flexuj się na moim YouTubie.
Like and subscribe.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Ty jesteś YouTuberem, powiedz coś śmiesznego. Mieszku, powiedz.
Memy. To jest kanał Algorytm.
9, 0, 2, 3, 4, cyferki. Kocham cyferki. Czemu się nie znamy? Kurwa, masz cyferki! Aaaa! Kola.
Kuflowe mocne, dobre.
To fakt, to fakt. A twoje otworzę.
No nie wiem. No nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Oprócz tego, że kurwa head empty. Empty head.